na działki podzielić i swoim rozdać. Tak? W czym rzecz? Wiesz, że minęło już ponad pół roku, odkąd załatwiliśmy Biesa z Worunę? Tak, Biesa. I nie tylko. Jak się nazywał tamten Sukinsyn? Drugan? Niech mu ziemia lekką będzie. Dawniej wszystko wydawało się prostsze. Potwory były złe, ludzie dobrzy. A teraz pogmatwane to wszystko. Dawniej było dokładnie tak samo, tylko już zdążyłeś zapomnieć. Sam masz prawie setkę na karku, więc nie wypominaj mi wieku. Na razie. Szukam kogoś. A my szukamy spokoju. Odejdź przy błędo, bo nam piwo w kuflach skwasisz. Chcę tylko chwilę porozmawiać. Głuchy czy jak, nikt tu z tobą gadać nie będzie. Jak ci kompani trzeba to do obory i zbydłem się przy żłobach obracać. <laughs> Toś mu dosrał, dromił. Tracę cierpliwość. A jak ją stracę do reszty, wasze głowy potoczą się po ziemi. Myśmy tylko sobie dworowali. Nie nerwujcie. Była tu kobieta o kruczo-czarnych włosach, ubrana w czerni biel? Panie, my nic nie wiemy, stawcie. czego wam jeszcze trzeba, jak ci się podobają Nilgarskie rządy jak każde inne ściągają podatki, rekwirują to i tamto, ale i dbają o to, żeby we wsi spokój był. A te Mary, ci nie żal? A, żal to mi jej może było z pół roku temu po śmierci króla Foltesta. A teraz? Teraz to ja tylko chcę, żeby już spokój nastał. Bywaj. Tracimy czas. Prędzej ziemia zacznie krążyć wokół słońca, nim opanujesz zasady. Mogę zająć chwilę? Czemu nie? Aldert Gerd, profesor nadzwyczajny z Akademii Oksenfurtskiej. Gerald, wiedźmin zwyczajny z Rivi. Szukam pewnej kobiety. Długie włosy, ubrana w czerni biel. Widziałeś taką? Oczywiście, że nie. W przeciwieństwie do gminu wiem, że zwiastunka wojny to tylko bajeczka. Zwiastunka wojny, o czym ty mówisz? Ludzie gadają, że nocami przez pola jedzie zmora, która wygląda jak piękna kobieta taka, jak opisałeś. Ciągną za nią wojska, a tego, kto przetnie jej drogę, czeka nieszczęście. Za to ostatnie ręce osobiście. Wiesz, gdzie dokładnie ją widziano? Nie. Mnie interesują fakty, nie klechdy. Nie spodziewałem się, że spotkam tu naukowca. Rozumiem, że uciekasz przed wojną. Wręcz przeciwnie. Jadę na front. Życie ci nie niemiłe? Milsza od życia jest mi wiedza, a nie zdobędę jej siedząc między księgami. Chcę zobaczyć inwazję Nilfgardu na własne oczy, zrozumieć ją i opisać. To będzie moje magnum opus. Może wreszcie ktoś opisze wojny taką, jaka jest? Bez kolorowych strzałek i zmyślonych mów bohaterskich generałów, za to z gwałtami i bezmyślnym okrucieństwem. Ach, widać, że brak ci akademickiego szlifu. Gwałty i okrucieństwa to detale bez znaczenia dla przebiegu wojny. Inherentny dla konfliktów koloryt, można rzec. Mhm. Mm Rzeknij to ludziom, którym spalano domy. Muszę iść, bywaj. Czekaj, Wiedźminie, wyglądasz mi na światowca. Umiesz może grać w gwinta? Nie, nie mam czasu się uczyć. Kiedy to naprawdę proste? No to jak będzie? Zagrajmy. Nie, mam inne rzeczy na głowie. Szkoda. Pograłbym z miejscowymi, ale że oni nawet do dziesięciu nie zliczą, to i reguł nie pojmują. No nic, wróć, jeśli zmienisz zdanie. Szukam kobiety. Jak wszyscy? Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agresywnym i bzem. Ubiera się w czerni-biel. Dwa schnacy. To poprawi ci nastrój. Napiję się. Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją? Jennifer z Wengerbergu Nie powiedziałem, jak ma na imię. ale dobrze ją opisałeś. A ja mam tak. Raz coś usłyszę, nigdy nie zapominam. Skąd znasz Jennifer? Też pytanie. Z mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby odszyć się o wielkość. No, chyba że ma się tyle szczęścia, co ja. I trafia się na bardzo cierpliwego wiedźmina. Na samego Geralta z Rivi. Rześnika z Blavigen. Widziałeś Yennefer? Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy to chodzi o miłość? Zgadłeś, to miłość. Od razu wiedziałem. Mów, co wiesz. Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to Jennefer. Kto by pomyślał? Do rzeczy. Zwiadowca z nidwgarskiego garnizonu ją widział. Gdzie? W ich obozie. Wpadła tam, w środku nocy. Czerni, biel, agres i. Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej. Gdzie? Nie jestem wszechwiedzący. Pytaj w garnizonie. Dzięki. My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu.